Łódki będę wypuszczał ja, żeby nie było kolizji, przepychania się przy starcie. Druga sprawa. Wypływamy i mierzymy wam sandacza, bolenia i szczupaka, duże ryby. Proszę dbać o ryby. Zawody są na żywej rybie. Zabicie ryby to jest od razu czerwona kartka. Jak ktoś rybę schowa, ukryje, po zawodach, po zmierzeniu przez sędziego, dyskwalifikacja.
Pięćdziesiąt pięć trzy. Sześćdziesiąt dwa siedem. I woda.
Klasyfikacja indywidualna po dwóch turach. Znowu niespodzianki nie było. Piotr Boruch, dominator.